Dziedziczymy z dobrodziejstwem inwentarza, to znaczy ta odpowiedzialność za długi spadkowe ogranicza się do tej czystej, czynnej wartości spadku. Oznacza to...
Innymi słowy, nie stracimy. Jeżeli się okazało, że osoba, która nas obdarowała tym spadkiem, miała długi i miała dom, i jeśli się okaże, że długi, wartość tych długów przekroczy wartość domu, no to tak naprawdę nie będziemy stratni.
Tak. Natomiast w Niemczech nie ma takiej możliwości, tak? To znaczy albo spadek odrzucamy, albo spadek przyjmujemy i wówczas przyjmujemy go po prostu wprost, gdzie ta odpowiedzialność za długi spadkowe no, jest nieograniczona.
Dzień dobry Państwu, to jest program Pod Paragrafem, a moim gościem jest dziś Agnieszka Adamczyk-Schönfelder, adwokat. Będziemy rozmawiać o tym, co dotyczy praktycznie każdego z nas. Gdybyśmy chciały rozmawiać o prawie karnym, to ja mam nadzieję, że nie każdego i, i niewielu ten problem dotyczy, ale prawo spadkowe to taka gałąź, gdzie no właściwie prędzej czy później zetkniemy się z nim. Albo my będziemy po kimś dziedziczyć, albo ktoś będzie dziedziczył po nas, więc dobrze w pewne pułapki nie wpaść. A Opolszczyzna to dosyć specyficzny region, gdzie już właściwie od lat, jeszcze przed wejściem do Unii Europejskiej, mnóstwo osób pracu- pracowało za granicą, pracuje za granicą, ma krewnych za granicą. No i pojawia się temat spadków. Tutaj czekają, czy mogą czekać na nas niespodzianki. Nie tylko te przyjemne.
Dzień dobry, witam Państwa, bardzo dziękuję za zaproszenie. Tak, to prawda, że o ile ja zawsze mówię, że nie każdy z nas na szczęście <laughs> będzie tym podmiotem prawa karnego, o tyle faktycznie, jeżeli chodzi o prawo spadkowe, to jest temat bardzo, wydawałoby się, odległy, daleki, dlatego że nikt z nas o tych ostatecznych rzeczach nie chce myśleć. Niemniej jednak temat bardzo życiowy, bardzo bliski i prędzej czy później faktycznie dotyczący każdego z nas. I to dziedzina prawa, w której należy pamiętać o tym, że zarówno za naszego życia, jak i już po naszym odejściu wiele może się wydarzyć i, i o tyle o, za życia możemy mieć na to bardzo duży wpływ, możemy chociażby w testamencie określić, w jaki sposób będziemy dziedziczyć, o tyle jeżeli nie zadbamy o to, bądź też nasze losy potoczą się tak, że, że nagle ta sytuacja dokładnie, diametralnie się zmieni i, i ktoś bliski odejdzie, czy, czy, czy my odejdziemy, to faktycznie wtedy te problemy mogą nastąpić i tak naprawdę Zarówno te emocje, które temu towarzyszą, bo, bo trzeba pamiętać, że no, śmierć nigdy nie jest czymś pozytywnym i, i raczej zawsze też ten element emocjonalny tutaj odgrywa dużą rolę, o tyle także te różne kwestie prawne, w zależności od tego, w jakiej sytuacji prawnej znajdziemy się, będą miały bardzo duże znaczenie.
Nas zaskoczy. Ci zaskoczeni często trafiają do pani kancelarii, a te niespodzianki, te przykre niespodzianki mogą pojawić się na przykład wtedy, kiedy rodzina mieszkała sobie tutaj, na Opolszczyźnie, w Polsce. Partner, mąż pracował za granicą. Wydawałoby się, że jeśli cokolwiek się wydarzy, to będzie w grę wchodziło polskie prawo spadkowe.
Tak, to są, to są faktycznie różne sytuacje, głównie związane z tym, że od roku dwa tysiące piętnastego, dokładnie od siedemnastego sierpnia, mamy obowiązujące rozporządzenie unijne dotyczące właśnie regulacji spadkowych i ono uregulowało to w ten sposób, że sądem właściwym do dziedziczenia jest sąd, w którym osoba zmarła, ten spadkodawca miał ostatnie miejsce zwykłego pobytu. I tutaj jak gdyby kwestia interpretacji faktycznie tego miejsca zwykłego pobytu niejednokrotnie budzi wątpliwości i tak naprawdę sprawia, że już w tych pierwszych krokach musimy zastanowić się, czy tak jak wspomniała Pani, w sytuacji, gdy ktoś pracował za granicą, a mieszkał w Polsce, które prawo będzie właściwe. I
Powiedziała Pani, że ta granica wcale nie jest tak ostra, czyli na przykład od poniedziałku do piątku był za granicą, bo tam pracował, przyjeżdżał na weekend do Polski i wcale nie musi to być oczywiste, że jego pobyt był w Polsce, wręcz przeciwnie.
tak, znaczy w takich sytuacjach właśnie faktycznie patrzymy na to centrum życiowe i na to oprócz samej pracy bardzo często też składa się właśnie, gdzie zamieszkiwała rodzina, gdzie chociażby to, to takie centrum w sensie jego aktywności także tych, tych rodzinnych, społecznych odbywało się. I niewątpliwie w sytuacji, gdy tylko ogranicza się to do samej pracy, że ktoś typowo wyjeżdża na te kilka dni, tygodni i wraca, to mimo wszystko mamy tutaj do czynienia z Polską. Inne oczywiście są sytuacje, gdy rodzina zamieszkuje w Niemczech na stałe, a w Polsce, bo to też specyfika naszego rejonu, pozostał majątek, który na przykład dziedziczą po rodzicach, którzy pozosta- pozostawali ciągle w Polsce i tutaj mieszkali, prawda?
I wtedy, które prawo spadkowe wchodziłoby w grę?
Czyli jeżeli spadkodawca zamieszkiwał w Niemczech i, i tam było właśnie to jego centrum życiowe, mimo że posiada majątek w Polsce, będzie właściwe prawo niemieckie. I wówczas właśnie należałoby złożyć wniosek o tak zwane europejskie poświadczenie spadkowe, które w ramach Unii Europejskiej jest dokumentem pozwalającym na uregulowanie spraw spadkowych łącznie z wpisami w księgach wieczystych, które de facto są w sytuacji dziedziczenia nieruchomości takim najbardziej istotnym dokumentem, bo one później to prawo własności spadkobierców potwierdzają.
A które tak naprawdę prawo jest korzystniejsze z punktu widzenia korzyst- spadkobiercy?
Trudno tutaj tak w sposób jednoznaczny powiedzieć, niemniej już takim dla mnie bardzo ważnym argumentem przemawiającym jednak za prawem polskim jest to, że u nas jest możliwość dziedziczenia z dobrodziejstwem inwentarza. I tak naprawdę teraz już nawet jeżeli to oświadczenie nie zostanie wprost złożone, to dziedziczymy z dobrodziejstwem inwentarza, to znaczy ta odpowiedzialność za długi spadkowe ogranicza się do tej czystej, czynnej wartości spadku. Oznacza to...
Innymi słowy, nie stracimy. Jeżeli się okazało, że osoba, która nas obdarowała tym spadkiem, miała długi i miała dom, i jeśli się okaże, że długi, wartość tych długów przekroczy wartość domu, no to tak naprawdę nie będziemy stratni.
Tak.
Nie będziemy musieli, przyjmując spadek,
Tak, będziemy musieli, tak mówiąc wprost, oddać, załóżmy ten dom, natomiast ze swojego majątku naszego osobistego nie będziemy musieli dołożyć.
dołożyć. Mhm.
Natomiast w Niemczech nie ma takiej możliwości, tak? To znaczy albo spadek odrzucamy, albo spadek przyjmujemy i wówczas przyjmujemy go po prostu wprost, gdzie ta odpowiedzialność za długi spadkowe no, jest nieograniczona. To znaczy, że jeżeli ktoś faktycznie był mocno zadłużony, a tego majątku miał niewystarczająco, no to może się okazać, że będziemy musieli również własnym majątkiem odpowiadać i te długi spłacać, co oczywiście jest bardzo niekorzystne. I
Bo nic nie zyskamy, a jeszcze musimy do, dołożyć ze swoich. Mhm.
dokładnie tak.
Wiem, że tutaj mogą zdarzać się niespodzianki i że pani miała taką, taki przypadek, gdzie osoba zastanawiała się, czy właściwie była przekonana, że obdarowujący czy spadkodawca ma potężne długi i tak naprawdę bezpiecznym rozwiązaniem jest odrzucenie spadku, a tymczasem
Tak, dokładnie. Miałam, miałam przypadek takiej osoby, która faktycznie no tutaj na podstawie relacji rodziny i też jakby ich zachowań, gdzie większość członków rodziny ten spadek odrzucała, była przekonana, że, że faktycznie lepiej ten spadek odrzucić. Niemniej jednak na skutek różnych formalnych błędów, które popełniła w trakcie właśnie dokonywania tego odrzucenia, formalnie tego spadku nie odrzuciła, było ono nieskuteczne przed sądem i jak się okazało, szczęśliwie spadek przyjęła i spadek ten był całkiem spory i, i po odliczeniu nawet tych długów.
Po odliczeniu nawet tych długów.
Także jeżeli już właśnie jesteśmy w temacie tego odrzucenia spadku, to może jakby pierwsza istotna kwestia to jest zawsze termin, który, który mamy. Tak? Od momentu, kiedy dowiadujemy się, że jesteśmy tym potencjalnym spadkobiercą, mamy sześć miesięcy na to, żeby zdecydować, czy spadek przyjmiemy, czy go odrzucimy. I
I teraz jesteśmy na gruncie prawa polskiego.
tak, natomiast również na gruncie prawa niemieckiego, mimo że w Niemczech obowiązuje termin sześciotygodniowy, jest to termin dość krótki, jeżeli mówimy tutaj o kwestii zorientowania się w ogóle w sytuacji tego spadkodawcy, bo bardzo często to nie są bliskie osoby, bo trzeba powiedzieć, że jednak gdzieś tam te spadki z zagranicy to też w większości są tak, tacy dalsi krewni, którzy na przykład byli bezdzietni, którzy właśnie byli samotni i oni wówczas no, nie, nie, nie bardzo też zadbali o, o te losy swojego spadku i później po, po ich śmierci poszukuje się właśnie jakichś dalszych krewnych, którzy mogliby ten spadek przejąć. Natomiast odnośnie tego terminu, jeżeli osoba zamieszkuje w Polsce i, i tak naprawdę tutaj ma miejsce stałego pobytu, to ten termin jest sześciomiesięczny, taki jak obowiązuje w ramach polskiego prawa spadkowego. Czyli jest to termin, trzeba powiedzieć, też dość długi, chociaż faktycznie no, trzeba go pilnować, bo należy pamiętać, że nie tylko samo odrzucenie spadku przed konsulem jest wystarczające w takiej sytuacji, ale tak naprawdę to oświadczenie do tego terminu sześciu miesięcy musi dotrzeć do sądu. Sąd je musi w tej dacie uzyskać, żeby po prostu ono skutecznie było złożone.
Czyli nie nasza data złożenia oświadczenia, tylko tego, kiedy ono faktycznie znajdzie się w sądzie.
Tak, tak. I tutaj też jakby zwracam na to uwagę szczególnie, bo my też często na gruncie prawa polskiego właśnie z uwagi na obowiązujące u nas przepisy mylimy to z tym, że już samo złożenie na poczcie, jeżeli chodzi oczywiście o prawo polskie jak najbardziej, natomiast w Niemczech to musi dotrzeć do, do sądu i dopiero wówczas mamy tą pewność, że jeżeli sąd nam odpisuje, tak, dokumenty dotarły, bo oczywiście na tym etapie na razie też sąd nie bada tego, czy to oświadczenie jest skuteczne, czy nie.
To badanie następuje dopiero w ramach stwierdzenia nabycia spadku, czy, czy dana osoba tym spadkobiercą będzie, czy nie, czy właśnie skutecznie to oświadczenie złożyła. Natomiast już samo pismo sądu, który mówi dziękuję za przesłanie pisma, ono dotarło wraz z oświadczeniem o odrzuceniu spadku, jest już taką informacją, że w tym zakresie formalnym dokonaliśmy wszystkiego w sposób prawidłowy.
I tutaj pewnie trzeba pamiętać też o tym, że jeżeli umiera dalszy krewny i przed nami są osoby wyżej w hierarchii, czyli prędzej będą dziedziczyć, to musimy pamiętać, że to, że one odrzuciły spadek, to nie oznacza, że my już nie mamy nic do zrobienia.
Dokładnie tak, dlatego że też dotyczy to chociażby osób, które mają dzieci, które mają małoletnie dzieci. Też, co często jest zaskoczeniem, przynajmniej w mojej praktyce, jeżeli o tym informuję klientów, to są zaskoczeni, że także jeżeli na przykład dana osoba, no dotyczy to głównie kobiet oczywiście, jest w ciąży i jeżeli w tym momencie odrzuca spadek, a dziecko urodzi się żywe, no to ono również jest spadkobiercą i w jego imieniu należy także ten spadek odrzucić.
Tego już nie zrobimy bez udziału sądu, dlatego, bo to nie jest, zdaje się, że tak, że rodzic ma tutaj pełną swobodę, jeśli chodzi o decyzję.
Teraz te przepisy też się zmieniły. Tutaj doszło do tego ułatwienia, że faktycznie przepisy stanowią, że jeżeli rodzice odrzucili, to oczywiście dotyczy jedynego rodzica, no bo dziedziczenie jak gdyby do, dotyczy, wiadomo, pokrewieństwa i, i w tym przypadku, czy jeżeli matka czy ojciec odrzucili, no to wychodzi się z założenia, że odrzucenie w imieniu dziecka jest również możliwe już bez zgody sądu rodzinnego.
Mhm. Czyli nie potrzebujemy pełnomocnika, który będzie takim strażnikiem interesu dziecka.
Także nie. Nie, tutaj akurat sąd faktycznie był, no bo trzeba powiedzieć, że niestety no też nie każdy ma czyste intencje i czasami faktycznie to odrzucenie miało na celu na przykład to, żeby do dziedziczenia doszły inne osoby i, i gdzieś tam próbowało się tym manipulować. Niemniej jednak teraz te, te przepisy są o tyle korzystniejsze dla rodziców, że one też nie stwarzają tego takiego stresu związanego, czy ja zdążę w tych sześciu miesiącach, czy sąd zdąży to postanowienie zawierające zgodę wydać, czy nie.
Co zrobić, żeby nie kupować kota w worku? Już rozmawiałyśmy o tym, że to, czy to będzie korzystne, w przypadku polskim sprawa jest prosta. Dziedziczenie odbywa się z tak zwanym dobrodziejstwem inwentarza, więc nie stracimy. Ale jeżeli okazuje się, że w grę wchodzą przepisy niemieckie, co ja mogę zrobić, żeby rozpoznać ten majątek spadkodawcy, no żeby podjąć dobrą decyzję?
W Niemczech bardzo często już jest tak, że sąd spadku informuje, że na przykład jest testament, że ktoś potencjalnie może być spadkobiercą. I wówczas myślę, że najbardziej rozsądne jest właśnie no, przede wszystkim zwrócenie się do prawnika, który poprowadzi taką sprawę i który już na tym etapie wstępnym zwróci się do organów i zarówno sądu, jak i też chociażby do banku, do Wydziału Ksiąg Wieczystych w sądzie niemieckim z zapytaniem, jak właśnie wygląda sytuacja tego majątku spadkowego, czy, czy tam bardziej mamy do czynienia z długami, czy też z czymś, co możemy spokojnie odziedziczyć i, i będziemy tak naprawdę zadowolonym spadkobiercą, a nie tak naprawdę weźmiemy sobie problemy życia danego człowieka, który ich za swojego życia tak niestety nie, nie uporządkował.
Na siebie.
Także
Przykład, o którym Pani dziś opowiedziała, wskazuje, że posługiwanie czy posiłkowanie się wyłącznie relacją krewnych nie zawsze jest dobrym drogowskazem.
dokładnie tak. No musimy gdzieś też y, samodzielnie mimo wszystko te kroki podejmować, dlatego że y, no należy pamiętać, że to my na siebie tą odpowiedzialność bierzemy. To nie jest y, odpowiedzialność zbiorowa. Oczywiście, jeżeli więcej osób dziedziczy, to, to jak najbardziej tutaj ich udziały y, dotyczą zarówno tego majątku, jak i długów. Niemniej jednak no, to dana osoba musi być w sto procent, stuprocentowo przekonana, że ona chce podjąć to i, i odziedziczyć. No w szczególności mówię, w tych sytuacjach, kiedy był to jakiś dalszy krewny, nie mieliśmy z nim kontaktu, nie, nie za wiele wiemy też o jego życiu i o jego tutaj sytuacji majątkowej, którą pozostawił.
My do tej pory mówiłyśmy o prawie spadkowym, czyli o takiej sytuacji, gdzie właściwie spadkodawca potencjalny zostawił sprawy nieuporządkowane i to prawo wskazywało kto i w jakim zakresie, ale wywołała Pani również temat testamentu, czyli tu nie zdajemy się na przepisy prawa, tylko sami za życia decydujemy, jak chcemy ten nasz majątek rozdysponować. Czy tutaj są różnice, jeśli chodzi o polskie prawodawstwo i niemieckie?
Co do zasady, testament jakby oczywiście jest dopuszczalny w, w obydwu tych krajach. Taką jedną różnicą, którą dostrzegam na, na przestrzeni lat, to niewątpliwie w Niemczech mamy na przykład możliwość sporządzenia testamentu wspólnego małżonków, tak, gdzie małżonkowie mogą razem zadecydować o tym, w jaki sposób to dziedziczenie się odbywa. Zazwyczaj powołują siebie wzajemnie w tym testamencie, a dodatkowo każdy z nich też dokonuje rozporządzenia na wypadek swojej śmierci, gdy już tego małżonka nie będzie i wówczas dochodzi tutaj do dziedziczenia dzieci bądź wnucząt. Natomiast zgodnie z prawem polskim takie wspólne testamenty są nieważne i, i u nas faktycznie każdy musi ten testament sporządzić osobiście, własnoręcznie, opatrzyć go datą.
W obecności świadka?
Nie, jeżeli chodzi o taki testament który sporządzamy osobiście, to, to nie musi.
Niekoniecznie.
Natomiast jest bardzo istotne, że, że on musi być własnoręcznie sporządzony, także nie możemy go sobie gdzieś tam na, napisać tak i wydrukować i podpisać, tylko w całości.
Napisać na komputerze.
Natomiast odnośnie y, też testamentów i, i form, to jak najbardziej testament y, sporządzony przed notariuszem y, też jest możliwy, taki w obecności świadków. Także często też w sytuacji takiej nagłej śmierci, gdzie, gdzie mamy na przykład do czynienia z jakimś wypadkiem, czy, czy wiemy, że, że jakaś taka tragiczna sytuacja jest blisko i czegoś nie zrobiliśmy, to również prawo dopuszcza sporządzenie takich testamentów szczególnych, właśnie oświadczenie w obecności świadków.
I one są bezpieczniejsze, to, to znaczy jeżeli zdecydujemy, że ten nasz testament nie tylko spisujemy i przechowujemy gdzieś w, na przykład w domu, tylko decydujemy się na pomoc fachowca, notariusza, to wtedy trudniej na przykład taki testament jest podważyć?
Natomiast znaczy to jest oczywiście kwestia y, potem już intencji tych spadkobierców tak naprawdę, natomiast no niewątpliwie testamenty notarialne y, sporządzane przez y, fachowych prawników, właśnie notariuszy, y, zarówno wykluczają tutaj możliwość błędów i, i myślę, że to jest taki podstawowa kwestia, która jest, przemawia za tym, żeby właśnie taki testament u notariusza sporządzić. Też on jest przechowywany, prawda, u notariusza, następnie po dziesięciu latach w sądzie, także też nie ma możliwości, że na przykład ktoś, powiedzmy, kto pierwszy wszedł do domu po śmierci tego spadkobiercy, na przykład widząc, że to nie on dziedziczy, zniszczy ten testament, czy go gdzieś ukryje, prawda? Czyli tutaj też nie mamy tej możliwości, że ktoś faktycznie będzie ingerował, bo ten ślad testamentu notarialnego pozostanie zawsze. A poza tym wiadomo, że testament to nie tylko to, że wskazujemy osoby, które chcemy, żeby dziedziczyły, ale często też osoby, które nie chcemy, żeby dziedziczyły. I niewątpliwie tutaj też jest ważne, żeby sporządzić to w sposób prawidłowy, żeby dokładnie, żeby, żeby ta nasza ostatnia wola faktycznie była respektowana, bo no niestety najczęściej właśnie w najbliższej rodzinie te sytuacje wydają się być na tyle skomplikowane, że nie chcemy, żeby na przykład nawet nasze dziecko po nas dziedziczyło i żeby dokonać tego skutecznie, też musimy to w jakiś sposób uzasadnić i sprawić, żeby nawet po naszej śmierci nie można było tego zakwestionować.
Tak zwane wydziedziczenie. Właśnie, przygotowując samodzielnie taki testament, chyba pole do tego, żeby popełnić błąd, jest całkiem spore, bo to nie wystarczy oświadczenie, że w mojej ocenie dziecko wykazywało się niewdzięcznością względem mnie i niczego ode mnie nie dostanie, tylko muszą być okoliczności, które faktycznie wskazują na tę niewdzięczność.
Tak, no najczęściej niestety w praktyce wygląda to w taki sposób, że przez lata tutaj Nie ma na przykład kontaktu z, z takim dzieckiem, tak, że na przykład przez lata nie interesuje się w ogóle życiem rodzica, w szczególności w okresie na przykład choroby, starości, również takich relacji nie ma, mimo że na przykład wie o tym, że, że ktoś jest ciężko chory, że ktoś tak naprawdę no, jest bliski śmierci, też nie potrafi tego zmienić, bo no, należy pamiętać, że jakby przebaczenie też tego spadkodawcy też może zmienić ten bieg wydarzeń. Niemniej jednak czasami te relacje są na tyle zaburzone i trudno je później odbudować, że one po prostu tak, tak się toczą i dopiero po śmierci osoby orientują się, że jednak no, ten ojciec czy matka posiadali jakiś majątek i w sumie dlaczego miałbym go nie otrzymać, tak?
No i zaczyna się próba podważenia testamentu i, i cała ścieżka dowodzenia, kto tak naprawdę miał rację.
Tak. Tak.
Czy to była niewdzięczność, czy to było zaniedbanie obowiązków względem rodziców, czy nie.
Tak, tak jest. I, i to faktycznie też pokazuje, że różne są tutaj podejścia do, do tego spadku. Ja zawsze staram się moim klientom wytłumaczyć, że, że spadek to jest taki prezent, który po prostu dostajemy, który ktoś dzięki swojej też no, ciężkiej pracy, bo jeżeli jest to spadek dodatni, że tak powiem, gdzie mamy ten majątek, gdzie możemy dzięki niemu sobie lepiej żyć, gdzie możemy trochę własnym na przykład dzieciom też dzięki temu pomóc, no to po prostu powinniśmy być za to wdzięczni i się z tego cieszyć. Niemniej jednak nie każdy ma, ma takie podejście. Jednak ta chciwość czasami i ta chęć posiadania więcej jest silniejsza i tutaj faktycznie dochodzi do walki często i pomiędzy rodzeństwem, ale także no, takich sporów w rodzinie, które, które te relacje myślę, że niejednokrotnie bezpowrotnie niszczą.
I wtedy, i wtedy pewnie taka osoba staje w drzwiach pani kancelarii i mówi: pani mecenas, walczymy o zachowek.
Tak. I te walki o zachowek oczywiście no, w, w przypadku wydziedziczenia niestety kończą się różnie, dlatego że w większości, jeżeli mamy do czynienia z testamentem, który był sporządzony notarialnie i faktycznie na podstawie chociażby zeznań świadków możemy wywnioskować, że faktem jest, że przez lata rodzina nie utrzymywała kontaktu, że ta osoba była gdzieś tam samotna, porzucona w chorobie, w, w różnych sytuacjach życiowych, które w normalnych relacjach jednak tą rodzinę jednoczą i, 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 i rodzina jest takim naturalnym wsparciem, to tutaj faktycznie no, trudno ten, ten zachowek będzie uzyskać.
Ale jeżeli to było takie testamentowe chcieństwo na zasadzie uważam, że ten mój syn czy moja córka lepiej sprostał moim oczekiwaniom, bo na przykład wybrał studia takie, jakie ja sobie wymarzyłam i generalnie uważam, że to dziecko powinno dostać wszystko, to to jest chyba za słaby argument, żeby pozbawić zachowku, czyli innymi słowy, jeżeli mój testament będzie opierał się na tym, że całość daruję tej a tej osobie, nie powołując się na dodatkowe okoliczności, to ten zachowek cały czas będzie w grze, prawda?
Tak. Tak, w szczególności jeżeli faktycznie, bo myślę, że już na etapie sporządzania tego zapisu o wydziedziczeniu w testamencie, no także czy, czy prawnik, do którego się udamy, czy notariusz, który już ten testament będzie sporządzał, jest w stanie ocenić, tak, czy to te okoliczności, które podajemy, one faktycznie w przyszłości mogą skutkować wydziedziczeniem. Jeżeli nie, no to, to też siłą rzeczy ten zapis nie znajdzie się w testamencie, a tym samym drugie dziecko na przykład będzie mogło od tego wyłącznie dziedziczącego domagać się właśnie zachowku.
No chyba że majątek zostanie przepisany w zamian za opiekę, bo wtedy już ten zachowek nie będzie się należał.
Tak, w sytuacji, jeżeli mamy tak zwaną umowę dożywocia, czyli właśnie przekazujemy tą nieruchomość również bezpłatnie danej osobie, ale właśnie w zamian za to, że przez cały okres życia tego, tej osoby, ale także i po śmierci, bo tutaj jest kwestia wyprawienia zarówno pogrzebu, jak i takiej uroczystości pogrzebowej, będzie właśnie pokrywała tego koszty, czyli zarówno w zdrowiu, można powiedzieć, jak i w chorobie będzie zawsze służyła tym swoim majątkiem i niejako w ten sposób no, spłacała, tak, dlatego że wtedy już nie mamy do czynienia z takim darmowym przekazaniem, tak, za nic można powiedzieć, ale właśnie za to, że, że jest ta opieka, że, że jest ta ostatnia posługa, że tak powiem, na rzecz tej, tej osoby.
Spłaci. Mhm.
Natomiast też często osoby mylą to z samym zapisem na przykład prawa zamieszkiwania w nieruchomości. To oczywiście, znaczy, które jest wpisane tylko jak gdyby w, w księdze wieczystej właśnie w dziale trzecim, że ktoś może zamieszkiwać do końca życia na przykład.
Czyli tak zwanym dożywociem. Mhm. Ale nie mamy względem takiej osoby żadnych zobowiązań, na przykład nie będziemy musieli w razie choroby kupować lekarstw, zadbać o ubranie, jeżeli nie będzie w stanie.
Tak. Dokładnie. Tak, to chodzi tylko o to, że osoby też takie, które na przykład darują już umową darowizny nieruchomości, chcą zabezpieczyć sobie, żeby jednak no, do końca życia mogły tam mieszkać w tej nieruchomości. Mimo tego, że często te darowizny dokonywane są na rzecz osób najbliższych, to jednak no, jest ta obawa, że z biegiem lat Gdy osoba na przykład z uwagi na właśnie swój wiek, na chorobę, staje się w pewnym sensie uciążliwa dla, dla rodziny, tak? No bo trzeba pamiętać o tym, że gdzieś tam ta choroba jednak jest takim nieodłącznym elementem naszego życia i, i każdy niestety w takim stanie znaleźć się może i wtedy też rodzina stwierdza, że jednak no jest to za dużo i na przykład chce gdzieś taką osobę czy oddać, prawda, czy, czy tak naprawdę wręcz pozbyć się jej z domu, nie za bardzo interesując się jej losem.
Mhm.
Dlatego też taki zapis jest tutaj istotny także, nie? Żebyśmy mieli tą możliwość, nawet jeżeli darujemy, to możliwość zamieszkiwania w nieruchomości.
Właściwie nasz podcast powinien się nazywać nie pod paragrafem, ale w gąszczu paragrafów, bo tutaj pułapek całe mnóstwo.
Tak.
Ja mam nadzieję, że nasze dzisiejsze spotkanie będzie tylko takim przyczynkiem do rozważań i, i do tego, żeby no, nie zostawiać pewnych spraw ślepemu losowi, no bo mogą się tutaj zdarzyć też nieprzyjemne niespodzianki. A moim gościem, który nas przez ten paragrafowy gąszcz prowadził, była dzisiaj Agnieszka Adamczyk-Schönfelder, adwokat.
Dziękuję bardzo.